Odpowiem teraz na pytania dwóch uczestników ankiety, Krzysztofa Czakiego, który napisał: najważniejszy będzie dla mnie oczywiście program i to, czego faktycznie będzie można się w czasie tego kursu nauczyć. Internet roi się od kursów, które nie uczą niczego, a są jedynie zlepkiem frazesów. I Marka, Mark XK. Dużo praktycznych rad, tak zwane konkrety, bez rozbudowanej teorii, najlepiej z przykładami z życia wziętymi. Pozdrawiam. Krzysztofie, wracając do Twojej odpowiedzi, to uważam, że 100% kursów, które są i w internecie, i online, niczego nie uczą. Jeżeli Ty sam nie będziesz w stanie się tego nauczyć albo nie będziesz chciał tego się nauczyć, a tym bardziej nie będziesz chciał tego zastosować w swoim życiu, to wszystkie kursy, w których będziesz brał udział, będą bezużyteczne. Natomiast wracając do samego układu warsztatów finansowych, to troszkę teraz mogę poopowiadać na ten temat. Kurs warsztatów finansowych Inwestuj we własną niezależność składa się z takich 21 modułów szkoleniowych, które są ułożone w trzy główne bloki tematyczne. W pierwszym bloku ustalamy, gdzie w tej chwili znajdujesz się finansowo, czego chcesz i przede wszystkim w jaki sposób myślisz na temat pieniędzy i budowania majątku. Tutaj efektem tego bloku, tych pierwszych 8 modułów, będzie to, że <clears throat> będziesz miał swój osobisty plan finansowy oparty na Twojej rzeczywistej dzisiejszej sytuacji. Blok drugi kursu to są kolejnych 8 modułów, które pozwolą Ci stworzyć osobisty budżet, zacząć zarządzać jego składnikami i nauczą Cię wykorzystywać unikalne narzędzia finansowe, które stworzyłem specjalnie na potrzeby warsztatów finansowych. Te narzędzia służą do zmiany struktury wydatków, zmniejszenia zadłużenia złego, powiększenia dochodów. I tutaj efektem tego drugiego bloku będzie to, że będziesz zarządzał Twoim własnym budżetem osobistym. Dostaniesz narzędzia, które będziesz mógł wykorzystywać jeszcze długo, długo po tym, jak ten kurs się skończy. I wreszcie blok trzeci pozwoli Ci stworzyć plan zwiększenia majątku, bo to jest ostateczny cel warsztatów finansowych. Pozwoli Ci również ustalić, ile brakuje Ci do finansowej niezależności i pozwoli Ci rozpocząć samodzielne inwestowanie. I efektem tej części warsztatów finansowych będzie osobisty plan budowania majątku i w efekcie niezależności finansowej. Układ w ogóle całego kursu jest wynikiem wielu konsultacji z czytelnikami, czytelnikami również moich książek i bloga.
Dlatego bardzo istotne jest, żeby korzystać z nich w umieszczonej kolejności. Nic ci nie da, jeżeli zrobisz moduł 20, później moduł 17, moduł 15, bo to jest system. System 21 kroków, które trzeba zrobić, niezależnie od tego, w którym miejscu w tej chwili jesteś. Od momentu uruchomienia całych warsztatów poszczególne moduły pojawiają się w kolejne dni i chodzi o to, żeby wdrożyć nawyk systematycznego robienia pewnych rzeczy. Rozumiem oczywiście, jak mało czasu wszyscy mamy, jak mało czasu również Ty możesz mieć. Dlatego też ta codzienna dawka wiedzy i ćwiczeń została ograniczona przeze mnie do absolutnego minimum. Tutaj odpowiedź na pytanie Marka, czy konkrety bez rozbudowanej teorii. Tak właśnie to wygląda, że codziennie dostajesz małą, jak ja to nazywam, homeopatyczną dawkę wiedzy. Do tego ćwiczenia, instrukcje wideo, instrukcje do narzędzi finansowych, ćwiczenia do samodzielnego rozwiązania. Chodziło właśnie o to, żeby maksymalnie szybko osiągnąć efekty bez jakiegoś lania wody, bez bełkotu specjalistycznego, po to, żeby szybko właśnie osiągnąć efekt, a efektem jest plan budowania majątku i niezależności w formie 21 kroków, które można wdrożyć w ciągu jednego zaledwie miesiąca.